Zabrakło siły, niczego nie zabrakło, po prostu zabrakło siły. Graliśmy z jednym Josipkiem tak naprawdę, nie tylko na pozycji pięć, ale cztery pięć, bo, bo Kuba też nie jest czwórką, tylko to jest e, zawodnik skrzydłowy z pozycji e, trzy. E, także no, teraz już czekamy po prostu na posiłki. Jarek, e, Jarek został w domu, bo, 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 ma, bo, się, bo jest chory. E, do tego czekamy na Wiktora, który dojedzie. E, no i jeszcze czekamy na, na, na wspomoc na pozycji numer pięć, także ja z tej pierwszej części jestem bardzo zadowolony, bo, bo nie pękliśmy, a graliśmy naprawdę w okrojonym składzie. Jesteśmy po miesiącu pracy. Zawodnicy do nas zjeżdżają, wiemy, że w sytuacji pandemii nie jest to prosta sprawa, tak jak to było kiedyś, że podpisywało się, zakontaktowało się zawodnika, on jest za dwa trzy dni u nas w Polsce i nie ma problemu. No teraz to wszystkie procedury trwają dłużej, także my tak naprawdę jesteśmy, e, Torin u nas z nami jest od, tak naprawdę, nie, nawet nie miał treningu, przyjechał tu na turniej prosto. A, i e, chłopaki, jeżeli chodzi o, o, o Jimmy'ego i o Chrisa, e, są z nami tydzień czasu, także to no nie, nie, nie do końca niestety mogę tak powiedzieć. E, miesiąc trenowaliśmy z resztą chłopaków, e, ale mówię też w takim okrojonym składzie to ciężko, ciężko co powiedzieć. Dopiero teraz tak naprawdę im będzie nas więcej, tym będziemy pracować nad tymi wszystkimi detalami a, i szlifować formę.
Ja myślę, pierwsze co było, to na pewno jest bardzo dobry zespół, ma doświadczenie gracze teraz na obwodzie, a jeszcze nie ma wszystkich, nie? Tych podkoszowych. A na drugiej stronie jest tak, u pierwszym, pierwszej połowie my też grali zagrywkę, której do, do, do dzisiaj nie grali tyle, nie? To jest, jest trening mecz, nie? I musimy spróbować jakie rzeczy, ale najważniejsze jest, da, da od pierwszej do ostatniej minuty gramy agresywnie w obronie, da zawsze jest ta presja i da biegamy później do szybkiego ataku. I a to robimy, normalnie jest, da to nie jest, nie jest można od początku, da będzie różnica, nie? Ale jak to robisz czterdzieści minut, to na końcu może być. Ja myślę, że to i u pierwszym, i w dzisiejszym meczu zrobili. Gratulacje jeszcze raz za chłopaków i idziemy dalej, nie? Drużyna jest, wygrała i jak zobaczymy numer ich statystycznych, wszyscy, którzy zagrali, mieli asystę, nie? Od jeden do trzech, tak u w sumie jeden miał więcej, też e, mieli czterdzieści cztery e, zbiórki, nie? I wszyscy skakali i to ja myślę, że to jest, e, co jest bardzo ważne za zespół i mam nadzieję, że tak będzie i z meczu w mecz, że będzie jeszcze lepiej i jak mówię, to nie ma jednego gracza, który może dzisiaj zobaczyli, nie? To był pierwszy mecz, może ten energię dał Bookeru, temu drugim to był ten młody Tomaszewski, nie? Ale ja myślę, że najważniejsze, że wszyscy to zrobili, nie? I da kiedy jeden da tę energię, da wszyscy idą Dla nich, nie?
Mimo że wiadomo, mamy ograniczenia ilości ludzi, którzy mogą być na, na naszej hali, ale mimo tego doping był świetny i, i czekamy z niecierpliwością, aż mówię, ta sytuacja troszkę się uspokoi. Miejmy nadzieję, że z biegiem czasu coraz więcej kibiców będzie mogło nas dopingować, bo, bo klimat jest naprawdę świetny. Chcemy stanowić jeden wielki kolektyw, dzielić się piłką i, i to myślę, że też pokazują nasze cyferki. Myślę, że z drużyny wszyscy gdzieś tam się kręcą około dziesięciu punktów, około dwóch, czterech, trzech, czterech asyst na, na mecz, więc o to nam chodzi, żeby znajdować partnerów na lepszej pozycji. Jeżeli tak będziemy grać, to, to myślę, że zajdziemy daleko, a do tego dołożymy ciężką, agresywną obronę na całym boisku i myślę, że wielu rywali będzie miało z tym problemy.